Paszport produktu będzie się łączył z innymi paszportami produktu, które tworzą dany produkt. Czyli na przykład jeżeli mamy butelkę z wodą, to będziemy mogli prześledzić, jak ta butelka z czego powstała. Czyli na przykład ile plastiku zostało odzyskane, ile plastiku zostało zakupione i stworzone z jakiejś tam ropy i skąd ta ropa. Czyli całą tą historię tego produktu będziemy mogli prześwietlić, też skąd pochodzi ta woda, czy to jest woda źródlana, mineralna i ona będzie na każdym etapie tworzenia tego paszportu produktu weryfikowana, czy ktoś nas nie oszukał, czy ktoś nie powiedział, że to jednak jest woda, napisał, że to woda mineralna, a się okazuje, że to jest gorszej jakości woda źródlana. Jednym z celów Product Paszportu jest zapobieganie fałszerstwom dokonywanych przez firmy w momencie, kiedy chcemy upiększyć nasz produkt. Była taka dosyć spora afera w ramach chyba Włoch, gdzie część produktów zwykłych produktów zaczęli sprzedawać jako eko. Po prostu dali naklejki, że to jest produkt eko, bio i tak dalej. I nagle pomidor, który kosztował, nie wiem, 50 centów, kosztuje 2 euro, nie? I to wygląda tak samo, a jednak jest czymś innym. Teraz product paszport, taki paszport produktu będzie dawał możliwość wyśledzenia, gdzie on powstał, kto go wyprodukował, czy w trakcie tej produkcji nie było użytej na przykład pracy niewolniczej gdzieś tam w trzecim świecie. Klienci w Europie chcą być eko. Chcą korzystać z towarów, które spełniają określone wymogi, które nie psują dodatkowo naszego środowiska. I to mam wrażenie, że dla firm ważniejsze jest spełnienie oczekiwań konsumenckich, tam według badań między 59 do 63% konsumentów oczekuje, że produkty są zgodne z jakimiś standardami ekologicznymi. No i teraz to jest powód, dla którego firmy produkcyjne będą chciały udowodnić, że tak naprawdę ich produkty są spełniające te wymagania, a paszport produktu to znakomicie ułatwia.